30 stycznia 1933 roku, data, którą w zasadzie większość z Was już zna. Adolf Hitler zostaje kanclerzem i przejmuje władzę w Niemczech. W szkolnych podręcznikach oraz w publicystyce za przyczynę tego stanu rzeczy podaje się najczęściej kryzys gospodarczy, chęć odwetu w Niemczech za traktat wersalski, ale jak to zdobycie władzy wyglądało od kulis, prawda jest o wiele bardziej złożona. W dzisiejszym materiale prześledzimy, jak NSDAP zdobywała władzę niemal dzień po dniu. Zwrócimy uwagę na osoby teoretycznie i pozornie tylko drugorzędne. No i wreszcie prześledzimy wszystkie najważniejsze intrygi niemieckiej sceny politycznej lat 30. Zapraszam. W całej historii ważne są osoby, które musicie teraz poznać, by zrozumieć kulisy całych wydarzeń. Szefa partii NSDAP, to jest Hitlera, przedstawiać nie trzeba, ale z pewnością warto dodać, że w drugiej połowie 1932 roku Hitler ma tylko jeden cel – zostać kanclerzem. Ważną postacią w całym procesie zdobywania władzy przez nazistów był Franz von Papen, konserwatysta i nacjonalista, działacz partii Centrum, skupiającej m.in. niemieckich katolików. Od lipca 1932 roku kanclerz Republiki Weimarskiej. Choć jego poglądy w niektórych sprawach są zbieżne z nazistami, to jest on jednym z najważniejszych konkurentów Hitlera w walce o władzę. W czasie, który będziemy omawiać, Papen był osobą bezpartyjną. Kurt von Schleicher, generał i weteran Wielkiej Wojny, kanclerz od grudnia 1932 roku, to po nim stanowisko obejmie Adolf Hitler. Prezydent Paul von Hindenburg w wyborach o fotel głowy państwa pokonał Hitlera w marcu i w kwietniu 1932 roku. O wyborach tych znajdziecie odcinek na kanale. Jego zakres kompetencji jest bardzo szeroki. Tylko za jego zgodą można było objąć funkcję kanclerza. Prezydent w każdej chwili mógł też taką osobę zwolnić z urzędu. Pozyskanie jego poparcia jest niezbędne dla przejęcia władzy. W jego imieniu m.in. z nazistami rozmawiać będą dwaj jego współpracownicy. Szef biura kancelarii Otto Meissner oraz syn Oskar von Hindenburg. W całej historii istotny jest też Gregor Strasser, współpracownik Hitlera, który szybko przeistoczył się w wewnętrznego wroga i konkurenta. Miał wokół siebie sporą liczbę zwolenników, którzy nie do końca akceptują ruchy Hitlera na arenie politycznej. W tym materiale ważni też będą czołowi naziści, którzy odegrali swoją rolę w przejmowaniu władzy. Jednym z nich był Joachim von Ribbentrop. Z pewnością większość z Was kojarzy go jako ministra spraw zagranicznych III Rzeszy, ale w 1932 roku Ribbentrop jest przede wszystkim przedsiębiorcą, handlarzem win oraz mocniejszych alkoholi. Dzięki swoim kontaktom będzie pośrednikiem w wielu rozmowach prowadzonych przez Hitlera. Ważny jest też Joseph Goebbels, który obecny był przy kluczowych wówczas wydarzeniach oraz był jednym z najbliższych i najbardziej oddanych współpracowników Hitlera.
Nie bez znaczenia jest fakt, że zostawił po sobie obszerne dzienniki, które stanowią bezcenne źródło do badań nad historią nazizmu. I wreszcie Alfred Hugenberg, magnat prasowy, biznesmen i polityk, lider niemieckiej Narodowej Partii Ludowej, w skrócie DNVP. By zrozumieć, co wydarzyło się 30 stycznia 1933 roku, musimy cofnąć się przynajmniej do listopada roku 1932. Kanclerzem Republiki Weimarskiej jest konserwatywny i nacjonalistyczny polityk, wspomniany już wcześniej Franz von Papen. Ale sytuacja w kraju jest niestabilna. Nie minęło nawet pół roku od ostatnich wyborów, a już organizowane są następne. Spójrzcie na te wykresy. Wynika z nich, że od drugiej połowy lat 20. poparcie dla NSDAP znacząco wzrasta. Od lipca 1932 roku naziści są najsilniejszym ugrupowaniem w kraju, ale jednak nie sprawują władzy. Przyczyna jest oczywista. Nie posiadają wymaganej większości. Pozostałe teoretycznie słabsze ugrupowania łatwiej wchodzą w porozumienia z przewidywalnymi konkurentami niż z nieobliczalnymi awanturnikami z NSDAP. Tyle że takie rządy bez konkretnego oparcia w parlamencie też bywały nietrwałe. Ciągłe kłótnie i spory o to, kto ma rządzić pogrążonymi w kryzysie Niemcami, nie spowodowały jednak, by ktokolwiek z politycznej śmietanki traktował Hitlera na tyle poważnie, by wprowadzić go na salony. Wielu widziało w jego ugrupowaniu tymczasowy przejaw radykalnego buntu, którego możliwości miały wyczerpać się już w listopadzie. Ale spójrzmy na wybory z 6 listopada 1932 roku. W porównaniu do wyników sprzed kilku miesięcy NSDAP straciła aż 2 miliony wyborców. Uzyskała nieco 33% głosów, co oznacza 196 miejsc w Reichstagu. To aż o 34 mniej niż przy poprzednich wyborach. Ta tendencja spadkowa była dla Führera niepokojąca. Na domiar złego dla Hitlera wzrost odnotowali komuniści, których poparcie zwiększyło się do prawie 17%. Spadło też poparcie dla SPD oraz partii Centrum, w której działał kanclerz von Papen. Głosy zwolenników NSDAP ewidentnie przeszły w stronę Niemiecko-Narodowej Partii Ludowej pod przewodnictwem Alfreda Hugenberga. Jego wynik to nieco ponad 8% głosów. To oznaczało, że klasa średnia odsuwa się od Hitlera. Nic tak nie odbiło się echem w prasie jak słaby wynik NSDAP. Porażkę nazistów komentowała m.in. liberalna prasa. W jednym z artykułów gazety Vossische Zeitung pojawiły się takie oto słowa. Nimb nieustannych sukcesów NSDAP rozwiał się. Propaganda skierowana do mas utraciła posmak nowości. Ludzie zaczęli być głusi na najbardziej kuszące obietnice. Może nastąpić powrót Niemiec do zdrowia. Podobne głosy płynęły nie tylko z Niemiec, ale także z Polski czy innych państw. Jedną z przyczyn spadku poparcia dla NSDAP Historycy upatrują w jakże absurdalnym z perspektywy czasu wydarzeniu. W pierwszym tygodniu listopada w Berlinie miał miejsce strajk robotników, który sparaliżował komunikację miejską stolicy. Wśród strajkujących byli zarówno zwolennicy komunistycznych związków zawodowych oraz hitlerowskiego NSBO. Odpowiedzialny za propagandę w partii Joseph Goebbels uznał, że krok współpracy z komunistami w czasie strajku był niezbędny. Naziści liczyli się z tym, że z tego powodu liczni konserwatyści nie zagłosują na nich w wyborach, ale lepiej było stracić poparcie prawicowych konserwatystów niż licznych robotników, którzy odwróciliby się od NSDAP, gdyby partia nie wzięła udziału w strajku. To czysta kalkulacja, ale mająca też swoje minusy. Jednym z nich było to, że nie tylko konserwatyści mogą się częściowo odwrócić od NSDAP, ale też bogaci przemysłowcy, dla których to przecież komunizm stanowił największe zagrożenie. Pod koniec 1932 roku dla Hitlera problem nie leżał tyle w spadku poparcia, co w coraz większym niezadowoleniu w partii. Działacze byli rozczarowani i rozgoryczeni. Pojawiły się opinie, że kredyt zaufania wyborców do NSDAP został wyczerpany. Rezygnowano z prenumeraty nazistowskich czasopism, buntowały się oddziały szturmowe, a partia po wyczerpujących kampaniach miała spore długi. Członkowie NSDAP zaczęli krytykować kierownictwo, że uchyla się od udziału we władzy. Była to zresztą prawda, gdyż poszczególnych dygnitarzy zapraszano do wejścia w skład rządu, ale Hitler uparcie odmawiał. Taka sytuacja miała miejsce na przykład 13 sierpnia 1932 roku, gdy do Hitlera spłynęła propozycja objęcia teki wicekanclerza i utworzenia koalicji NSDAP Centrum. Ale Hitler odmówił, czym wzbudził rozgoryczenie wśród wielu członków partii. Führer żądał jednego, tego co najważniejsze w polityce, władzy, czyli urzędu kanclerskiego oraz kluczowych ministerstw. To zresztą logiczne, biorąc pod uwagę fakt, że narodowi socjaliści tworzą przecież najsilniejszą partię w kraju. Na warunki Hitlera jeszcze może nawet zgodziliby się niektórzy politycy konserwatywni, ale prezydent Hindenburg stanowczo odmawiał mianowania Hitlera kanclerzem, którego miał za nieobliczalnego wariata. Führer czuł wtedy, że jest jednocześnie bardzo blisko władzy, ale tak samo jest od niej daleko. Odmowa wejścia w skład rządu nawet jako wicekanclerza została źle przyjęta przez wielu członków NSDAP i odebrana jako miganie się od wejścia do władzy. To była pierwsza tak poważna polityczna porażka Hitlera od momentu wzrostu popularności NSDAP. Wewnątrz ugrupowania pojawiły się głosy, że ludzie mają dość partii, której przywódca nie wie, czego chce i nie ma programu. Wróćmy jednak do listopada i grudnia 1932 roku. Nowym kanclerzem zostaje Kurt von Schleicher, konserwatywny generał, który miał dobre kontakty ze wszystkimi nacjonalistami w kraju.
Hitler jest tym faktem zirytowany. Uważa, że to on powinien być na miejscu Schleichera. 19 listopada spotyka się z prezydentem Hindenburgiem i wręcza mu petycję z podpisami 19 niemieckich biznesmenów, którzy domagają się mianowania Hitlera kanclerzem. Wcale to nie oznaczało, że cała finansjera popierała Hitlera. Zabiegi o poparcie przemysłowców w tym czasie kończyły się fiaskiem. Naziści nie potrafili zdobyć poparcia choćby 30 wpływowych osób. Spośród biznesmenów widniejących na petycji Hitlera liczył się w zasadzie tylko jeden, Fritz Thyssen, popierający nazistów już od dłuższego czasu. Hindenburg petycję Hitlera miał za nic. Obaj politycy gardzili sobą nawzajem, ale Führer miał świadomość, że bez poparcia Hindenburga nigdy nie zdobędzie stanowiska kanclerza. 2 dni później Hitler pisze do Hindenburga list, w którym znów prosi o to samo – powierzenie misji stworzenia rządu. Prezydent nadal odmawia, ale po raz pierwszy wykazuje otwartość na negocjacje, zwłaszcza w strukturze składu ewentualnego rządu. Dla Hitlera to pozytywny objaw nacisków, ale z Hindenburgiem problem polegał na tym, że nie wiadomo było, kiedy blefuje, a kiedy wyraża faktyczną chęć współpracy. Tymczasem w grudniu 1932 roku w umysłach części byłych wojskowych rodzi się intrygujący plan przeciwko NSDAP. Jego autorem był właśnie Kurt von Schleicher, minister obrony w rządzie Papena. To on nakłonił prezydenta Hindenburga, że jeżeli otrzyma z jego rąk mianowanie na kanclerza, to doprowadzi do rozbicia w NSDAP, dzięki czemu wchłonie część jego członków do rządu. Obiecał, że jeżeli zostanie kanclerzem, to utworzy większość w Reichstagu. Hindenburg dał się namówić, gdyż widział w tym szansę na pewną stabilizację państwa pod względem politycznym. Chodziło mu o to, by stworzyć rząd mający solidną większość parlamentarną, aby nie trzeba było robić co kilka miesięcy kolejnych wyborów. Hindenburg bał się też nastrojów rewolucyjnych, które odżywały przy każdej zmianie rządu oraz dawały o sobie znać podczas kampanii wyborczych. Zgodził się więc odwołać Papena i zaprzysiąc nowego kanclerza, Kurta von Schleichera. Był 3 grudnia 1932 roku. Plan generała rzeczywiście wydawał się być ciekawy, ale współpracujący z nim do tej pory już były kanclerz Papen nigdy nie zapomniał swojemu ministrowi tego, że ten wygryzł go z fotela. Skupmy się jednak na pomyśle Schleichera. Nadrzędnym celem generała było dokonanie rozłamu w partii nazistowskiej poprzez zaproponowanie stanowiska wicekanclerza Gregorowi Strasserowi. Był to największy oponent Hitlera w partii. On i jego brat Otto mieli tak wysoką pozycję w NSDAP, że stworzyli nawet osobną doktrynę polityczną zwaną strasseryzmem, kładącą większy nacisk na socjalizm zamiast, jak w przypadku Hitlera, na światopogląd prawicowy. W 1930 roku z NSDAP wyleciał Otto za zbyt mocne przywiązanie do socjalizmu. Gregor publicznie zerwał kontakty z bratem. Jednak teraz, w listopadzie 1932 roku, Strasser był dla Hitlera nieustannym utrapieniem, którego nie mógł się pozbyć. Biograf Adolfa Hitlera Ian Kershaw pisał o nim następująco. Gregor Strasser nie był postacią z marginesu. Jego wkład w rozwój NSDAP Ustępował jedynie temu, co zrobił sam Hitler. Organizacja partii w szczególności była jego zasługą. Cieszył się dobrą opinią, choć miał też potężnych wrogów, do których zaliczał się jego dawny pomocnik Goebbels. Powszechnie postrzegano Strassera jako prawą rękę Hitlera. Niektórzy spoza partii również darzyli go sporym szacunkiem. Jesienią 1932 roku Strassera zaczęto postrzegać jako bardziej odpowiedzialnego, konstruktywnego polityka, który potrafiłby pozyskać poparcie mas dla konserwatywnego gabinetu. Strasser nigdy nie był bez reszty oddany mitowi Führera. Nadal uważał, że partia, w której teraz pojawiły się wyraźne oznaki dezintegracji, nie jest wyłącznie dziełem Hitlera. Uważał, że NSDAP powinna być przygotowana na wejście w koalicję, wykorzystanie wszelkich możliwych sojuszy, a jeśli to konieczne, na włączenie się do rządu, nawet bez przejęcia urzędu kanclerskiego. Kanclerz Schleicher sądował, że jeżeli Strasser wykaże się charakterem i zgodzi się przyjąć propozycję, będzie w stanie przeciągnąć na swoją stronę około 60 nazistowskich deputowanych. Wiedziano, że Strasser jest zwolennikiem pozyskiwania sojuszy, że jest zwolennikiem przejęcia nawet urzędu wicekanclerza, byle wprowadzić jak najwięcej nazistów do rządu. Schleicher spotkał się z nim 4 grudnia, dzień po tym, gdy został kanclerzem. Zaproponował mu stanowisko wicekanclerza oraz premiera Prus. Nie do końca wiemy jak, ale o sprawie dowiedział się jeden z angielskich dziennikarzy. Informacja o spotkaniu szybko dotarła do Hitlera, który starał się nie zdradzać z emocjami. Stanowisko wicekanclerza wydawało się być wtedy największym osiągnięciem. Wielu myślało, że taka okazja może się już nie powtórzyć, tym bardziej, że jak pokazują wybory, poparcie dla NSDAP spada. Ale Hitler myślał inaczej. Gdy dowiedział się o ofercie dla Strassera, domyślił się całej intrygi. Wpadł w wściekłość, gdy dowiedział się, że Strasser z miejsca nie odrzucił oferty, gdzie ważne stanowisko rządowe jest proponowane drugiej osobie w partii. Natychmiast zabronił Strasserowi przyjęcia propozycji. W efekcie ten zrzekł się wszystkich funkcji w partii. Hitler zaczął nie na żarty bać się rozłamu w NSDAP i kolejnej krytyki, dlatego popadł w depresję. Niektórzy nawet wskazują na pewne myśli samobójcze. Ale Strasser nie zrobił nic, tak jakby oddał palmę pierwszeństwa Hitlerowi. W rzeczywistości Führer mógł dziękować przeznaczeniu, że Strasser nie wykazał na tyle charakteru, by przejąć ster części partii. Nie wiemy, na ile miał szansę stworzyć osobną frakcję. Część historyków, jak Michael Burleigh, uważa, że Strasser swoją decyzją wpędził się do grobu. Inni, jak Ian Kershaw, podkreślają, że na frakcję nie było szans i Strasser wolał unieść się dumą i zrezygnować. Protest, który stał się osobistym gestem, ocalił Hitlera od rozłamu w partii, ale pogrążył z kolei Schleichera, który liczył na to, że nazistów uda się skłócić. Jego plan zawiódł, a Hindenburg zaczyna przeczuwać, że popełnił błąd, mianując Schleichera kanclerzem.
W obliczu trudnej sytuacji na scenie znów pojawia się Franz von Papen. Ten konserwatywny polityk tak bardzo chciał wrócić do władzy, że uknął intrygę, której skutki będą opłakane. Papen wiedział dwie rzeczy. Po pierwsze, że Hindenburg chce koniecznie stworzyć gabinet większościowy. Po drugie, Hitler znajduje się w trudnej sytuacji, a wśród polityków chodzą plotki o jego przygnębieniu po wyborach listopadowych i sprawie ze Strasserem. Bał się rozłamu w partii, pomimo że udało mu się na razie rozwiązać sprawę ze Strasserem i z dnia na dzień znów umacniał swój autorytet wodza. Niemniej w każdej chwili pojawić się mogły kolejne problemy w razie następnej wpadki. W styczniu 1933 roku sytuacja zaczęła nieoczekiwanie przybierać inny obrót. Historycy do dziś debatują nad tym, jak to się stało, że wydawało się będący u schyłku kariery Hitler nagle wspiął się na wyżyny władzy w Niemczech. Przytaczany już historyk Michael Burleigh, autor licznych prac o dziejach III Rzeszy, trafnie opisywał zagrywki Hitlera w celu zdobycia władzy. Naziści używali patetycznego zwrotu przejęcie władzy na określenie czegoś, co w rzeczywistości było skomplikowanym splotem targów i intryg, w których zresztą nie zawsze odgrywali główną rolę. Ich wynik do końca nie był pewny, a co najmniej raz, podczas owego pokera o najwyższą stawkę, zdesperowany Hitler zagroził samobójstwem, jeżeli w jego partii dojdzie do rozłamu z powodu niespełnionych oczekiwań. W podobnym tonie pisał autor obszernej biografii Führera Volker Ullrich. Ów zwrot akcji zaskakujący dla wielu obserwatorów nie był wcale triumfem woli, jak narodowo-socjalistyczna propaganda nazwała wkrótce objęcie władzy przez hitlerowców, lecz rezultatem mętnych zakulisowych układów, w których za sznurki pociągała garstka osób, przede wszystkim były kanclerz Rzeszy, Franz von Papen. Na przełomie 1932 i 1933 roku wielu zwolenników NSDAP jest rozgoryczonych i rozczarowanych. Z sytuacji tej cieszyli się przeciwnicy, którzy uważali, że hitleryzm powoli przechodzi do historii. Podobne głosy spływały też z zagranicy. Na przykład brytyjski politolog Harold Laski nakreślił nawet karykaturę, gdzie podstarzały Hitler w jednej z bawarskich wiosek przy kuflu piwa opowiada towarzyszom, jak to prawie stworzył Trzecią Rzeszę. A jednak stało się inaczej, niż życzyliby sobie tego liberałowie czy lewica. Wielu komentatorów relacjonowało, że władzę Hitlerowi powierzono wtedy, gdy właściwie został pokonany, a partia stała przed widmem bankructwa. Jak to się stało? Zacznijmy od początku. Jest styczeń 1933 roku. Franz von Papen nie może pogodzić się z tym, że został zepchnięty na boczny tor władzy. Pragnął władzy za wszelką cenę, dlatego powziął swój plan, który zadowoliłby wszystkie strony, także Hitlera, który na początku stycznia 1933 roku, widząc rozgoryczenie w partii, zaczął być bardziej skory do niewielkich kompromisów. 4 stycznia 1933 roku wpływowy baron Kurt von Schroeder, jeden z sygnatariuszy pamiętnej petycji Hitlera, zainicjował w swoim domu w Kolonii spotkanie Papena z Hitlerem. Spotkanie obie strony organizowały w tajemnicy. Hitler wyjechał pociągiem do Bonn, skąd wraz z Hessem i Himmlerem udał się do hotelu w Bad Godesberg. To ten sam hotel, w którym za kilka lat Führer będzie toczył negocjacje z premierem brytyjskim Chamberlainem w sprawie Czechosłowacji. Z hotelu po śniadaniu cała grupa udała się samochodem z zaciągniętymi zasłonami do willi Kurta von Schroedera. Około godziny wpół do dwunastej pojawili się tam Papen oraz Wilhelm Keppler, przemysłowiec, który pośredniczył w organizacji spotkania. Na 2 godziny Hitler, Papen i Schroeder zamknęli się w pracowni gospodarza. Przemysłowiec podczas spotkania oświadczył, że zarówno on, jak i finansjera z zadowoleniem powita wspólne rządy Hitlera i Papena. Schroeder był jednak tylko milczącym pośrednikiem w dyskusji między dwoma politykami, choć zapewne dał im możliwość porozmawiania w cztery oczy. Hitler najpierw czynił wyrzuty Papenowi za wydarzenia z przeszłości, ale ten ripostował, by zostawić dawne czasy za sobą. Papen zaproponował stworzenie wspólnego rządu, który określił terminem duumvirat, ale nadal nie precyzował, kto ma być kanclerzem. Tymczasem Hitler, widząc brak konkretów, znów zaczął swój monolog o niezbędnym przejęciu władzy kanclerskiej. Poza tym zaczął mówić o tym, do czego już przyzwyczaił. Mam zamiar usunąć wszystkich socjaldemokratów, komunistów i Żydów z czołowych stanowisk w Niemczech oraz przywrócić ład w życiu publicznym. Papen na to oświadczenie nie zareagował. Dobrze wiedział, że podłożem nazistowskiej polityki jest nienawiść i agresja, ale on miał swój plan. Jego cel był prosty. Zostać kanclerzem i zrobić z Hitlera wicekanclerza. Jeżeli się to nie uda, to odstąpić Hitlerowi stanowisko kanclerza, ale jego rząd zdominować bezpartyjnymi konserwatystami, ludźmi Hindenburga, koalicjantami z DNVP czy z organizacji Stahlhelm. Wcześniej do pomysłu oczywiście trzeba będzie przekonać prezydenta. W takim rządzie Hitler nie miałby zbyt dużej swobody. Otaczaliby go ministrowie z innych ugrupowań. Sam Papen miałby być w tej sytuacji wicekanclerzem. Oczywiście ze swojego planu Papen się przed Hitlerem nie zdradzał. Na razie sam miał nadzieję na zostanie kanclerzem. Papen uznał, że w razie gdyby Hitler stanął na czele gabinetu, to on ewentualnie jako wicekanclerz będzie mógł rządzić niczym zza tronu, że niedoświadczony Hitler da się wciągnąć jako postać w rzeczywistości drugorzędna. Nawet w razie gdyby plan się nie powiódł i Hitler okazałby się niepokorny i nie dopuszczał Papena do głosu, to w ostateczności Hitler, który nie ma doświadczenia politycznego, i tak nie poradzi sobie z trudną sytuacją w Niemczech, a po skompromitowanych rządach NSDAP po prostu się rozpadnie. Taką tezę serwuje większość historyków i z pewnością w znacznej mierze jest to prawda, ale wiele osób pomija milczeniem zwykłą żądzę władzy Papena oraz jego osobisty uraz do dawnego sprzymierzeńca, a teraz kanclerza, Kurta von Schleichera, który odstawił go na boczny tor niemieckiej polityki.
O ile Papen widział w styczniu szansę na powrót do władzy, naziści spotkanie interpretowali inaczej. Dla niektórych, jak pisał historyk Dietrich Bracher, spotkanie z 4 stycznia 1933 roku było chwilą narodzin III Rzeszy. Ale 4 stycznia nie ustalono konkretów, ani kto ma być przyszłym szefem rządu, choć Hitler był dobrej myśli. Pomimo ścisłej tajemnicy sprawa spotkania obu polityków wyszła na jaw, gdyż Papen został sfotografowany przez jednego z dziennikarzy, a w gazetach szybko pojawiły się nagłówki o tytułach Hitler i Papen przeciwko Schleicherowi. 5 stycznia sprawa nabiera tempa. Hitler i Papen niemal wkładają kij w mrowisko, gdy wydają wspólny komunikat o tym, że spotkanie nie było wymierzone w obecnego kanclerza, a było jedynie szacowaniem szansy na utworzenie, jak to określili, Wielkiego Narodowego Frontu Jedności. Spekulacjom prasowym nie było końca. Reporterzy i opinia publiczna przez kilka najbliższych dni mieli o czym mówić i pisać. Tymczasem Schleicher wydaje się zachowywać spokój. 9 stycznia spotyka się z Papenem, który przekonuje, że spotkanie miało na celu włączenie Hitlera do istniejącego już rządu Schleichera, ale generał nie jest naiwny i nie daje temu wiary. Parę dni po spotkaniu z Hitlerem Papen informuje prezydenta o rokowaniach z nazistami, ale co zapewne było częścią gry, wmawia mu, że Hitler nie obejmie urzędu kanclerza, a zadowoli się wejściem do rządu jako wicekanclerz. Sprawa ta nie jest do końca jasna. Nie wiemy, co dokładnie myślał wówczas Hindenburg, w co uwierzył i czy sam miał jakiś konkretny plan. Wiadome jest, że zlecił Papenowi poufne kontynuowanie negocjacji z Hitlerem. Sam Hindenburg jest w całej historii postacią nie do końca jasną. Trafnie scharakteryzował go historyk i badacz dziejów III Rzeszy Peter Padfield. Starszy pan, jak go nazywali przyjaciele, był imponującą postacią. Mierzył 1,95 m, miał krótko ostrzyżone włosy, marsowe oblicze i tubalny głos. Mógłby być żywym uosobieniem Prus, otaczającym się ciężkimi, ciemnymi meblami, ciemnymi gobelinami i obrazami przedstawiającymi sceny wojenne. Miał już jednak 85 lat i był zmęczony. Na tym wizerunku idealnego pruskiego feldmarszałka rysowała się jednak skaza. Związana była z oszustwami podatkowymi, ponadto razem z junkrami pruskimi Hindenburg zamieszany był w nadużycia finansowe w ramach subwencji o nazwie Pomoc dla Wschodu. Tymczasem działająca pod kontrolą Hitlera i Himmlera organizacja SD, to znaczy Służba Bezpieczeństwa, której przewodził Reinhard Heydrich, właśnie zaczęła zbierać dowody na malwersację Hindenburga i jego współpracowników. Trudno powiedzieć, na ile naziści wywierali presję na prezydenta, grożąc ujawnieniem dowodów. Zdania historyków są co do tego podzielone. W grudniu 1932 roku i na początku roku 1933 Schleicher jako kanclerz próbuje sprawować władzę. Próbuje, bo wieloma swoimi ruchami zraża coraz większą ilość wpływowych grup społecznych. Jego próby ułożenia się ze związkami zawodowymi zagroziły brakiem poparcia ze strony przemysłowców. Oburzali się też wielcy właściciele ziemscy za to, że kanclerz chciał osiedlać robotników na ziemiach niewypłacalnych junkrów. Wytykano generałowi, że import taniej żywności rujnuje niemieckie rolnictwo, a władza w żaden sposób nie interesuje się losem rodzimych gospodarstw, zwłaszcza we wschodniej części Niemiec. Jeszcze w połowie grudnia Schleicher ogłosił się przez radio socjalnym generałem, po czym obiecał wycofanie rozporządzenia poprzedniego rządu, które umożliwiało wypłacanie dużo niższych pensji niż te wynikające z układów zbiorowych. To wzbudziło poważną niechęć wielkiego biznesu wobec kanclerza. Schleicher zrażał swoimi pomysłami wiele wpływowych środowisk i to nawet wtedy, gdy jego pomysły nie wydawały się najgorsze. Nie potrafił dostosować się do sytuacji, nie był wytrawnym politykiem. Za to za takiego miał się Franz von Papen, który nie mógł darować Schleicherowi, że ten wygryzł go ze stanowiska. W styczniu Papen wielokrotnie składał nieformalne wizyty u prezydenta Hindenburga. Próbował go przekonać, że Schleicher nie nadaje się na kanclerza, że rząd wkrótce się rozpadnie i znów zrobi się bałagan. Feldmarszałek Hindenburg, jako głowa państwa, mógł w każdej chwili zdymisjonować kanclerza i powołać nowego. W pewnym momencie Schleichera atakowali też otwarcie naziści. Kanclerz, który miał stworzyć nowy rząd większościowy, powoli staje się obiektem ataków oraz osobą niewygodną. Dymisja jest kwestią czasu. Coraz częściej dochodziło też do zgrzytów na linii z Hindenburgiem, który stale wysłuchiwał skarg ze strony właścicieli ziemskich. Schleicher spalił wszystkie mosty, popadł w konflikt nawet z człowiekiem, który go bronił i był rzecznikiem przed prezydentem, z jego synem, Oskarem von Hindenburgiem. Papen postanowił działać, potajemnie zorganizował spotkanie z Hitlerem. W nocy z 10 na 11 stycznia spotkali się w willi handlarza win Joachima von Ribbentropa, wówczas karierowicza, który do nazistów przyłączył się z powodu ich ostatnich sukcesów. Jego zadaniem było pośrednictwo w kontaktach z konserwatystami. O czym obaj politycy rozmawiali w domu Ribbentropa, tego do dziś nie wiemy. Historycy mogą tylko spekulować. Autor bardzo obszernej biografii Hitlera, Volker Ullrich, sądził, że do porozumienia jednak nie doszło, gdyż Hitler odrzucił możliwość spotkania się z Papenem na obiedzie w dniu 12 stycznia 1933 roku. Sprawa utworzenia rządu pozostawała wciąż otwarta.